Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu Co nowego, a w nim omówimy nową wersję Home Assistanta numer 0.113. Zapraszam. Tak jak powiedziałem na wstępie, dzisiaj zajmiemy się omówieniem nowej wersji Home Assistanta. W momencie, gdy nagrywam ten film, jest wersja 0.113.1, czyli mamy jedną wersję poprawkową. Jest to niestety jeden z tych odcinków, gdzie ja znowu nie mam Wam co pokazać odnośnie nowej wersji. Różnica jest tylko w tym razem jedna. Nie mam co Wam pokazać nie dlatego, że nie ma nowych rzeczy po froncie. Nie mam co Wam pokazać dlatego, że te wszystkie nowości dotyczą obszaru, którego ja kompletnie nie używam. Dlatego, że wersja 0.113 wprowadziła dużo zmian, a może nie tyle dużo zmian, ale kilka dużych zmian w aspekcie automatyzacji. A jak dobrze wiecie, ja kompletnie nie korzystam z automatyzacji w Home Assistancie, bo używam do tego Node-REDa. Niemniej jednak, starając się, żeby te materiały były jakieś chociaż odrobinę wartościowe, nawet w sytuacjach, gdy nie mam co pokazać, to spróbuję Wam opowiedzieć i omówić te zmiany, które zostały wykonane. Pozwólcie jednak, że wezmę sobie do tego małą ściągę, bo rzeczy jest naprawdę kilka do omówienia i nie chcę, z racji, że nie korzystam z tego na co dzień, to nie chcę się pomylić. Więc tak jak powiedziałem, najważniejsze zmiany dotknęły automatyzacji i skryptów. W Home Assistancie do tej pory był błąd, który uniemożliwiał jak gdyby panowanie nad automatyzacją, która jeszcze trwa. Wyobraźcie sobie sytuację taką, gdzie macie jakąś automatyzację i ona w pewnym momencie zawiesza działanie, oczekując na coś, nie wiem, czy to czasowo, czy na jakąś inną interakcję, ale w tym samym czasie ktoś powoduje, że druga taka automatyzacja się uruchamia. No i tu się działy różne dziwne rzeczy, były z tym pewnego rodzaju problemy, no i postanowiono te problemy rozwiązać. Rozwiązano je, wprowadzając Tryby pracy automatyzacji. Wyróżniono cztery tryby pracy, które tak naprawdę określają, co ma się stać właśnie w takim przypadku, gdy jedna automatyzacja jeszcze się nie skończyła, a druga tego samego typu, czy ta sama automatyzacja już powinna się uruchomić. I wprowadzono cztery tryby pracy: single, restart, queue i parallel. Każdy z nich wyróżnia się innym zachowaniem na uruchomienie automatyzacji. No i pierwszy działa tak: nie uruchamia nowej automatyzacji, dopóki ta stara się nie zakończy. Czyli nie ma możliwości, żeby dwie automatyzacje tego samego typu trwały. W trybie restart uruchomienie nowej automatyzacji następuje od razu i jak gdyby zabijana jest ta wcześniej uruchomiona. Czyli jeżeli ja na przykład uruchomiłem automatyzację, która z jakiegoś powodu, nie wiem, czeka minutę na coś, a w tym samym czasie ja spowoduję, że znowu uruchomię tą automatyzację, to w tym trybie restart zabiję jak gdyby to pierwsze uruchomienie i wykonam to drugie. W trybie queue uruchamiam nową automatyzację dopiero gdy stara się skończy, czyli tak naprawdę kolejkuję tą automatyzację, te nowe uruchomienia i uruchamiam je dopiero jak te poprzednie się zakończą. No i jest tryb parallel. No jak się łatwo można domyśleć, powoduje on całkowite niezależne uruchomienie jak gdyby drugiej instancji tej samej automatyzacji, czyli wtedy dwie lecą jak gdyby obok siebie, tak? Czyli dwie czy więcej. No i właśnie dla tego trybu queue i dla parallel został wprowadzony jeszcze parametr max, który określa, ile maksymalnie takich procesów może być albo skolejkowanych, albo uruchomionych jednocześnie. Standardowo tam jest przyjęte, że można 10 jak gdyby takich, albo 10 wywołań skolejkować, albo 10 uruchomień uruchomić jednocześnie, tak? Znaczy może nie tyle uruchomić jednocześnie, co mogą działać, 10 wywołań może działać jednocześnie. Jest to o tyle istotne, że te tryby teraz przy automatyzacjach są konieczne, więc żeby uniknąć problemów i ponieważ duża ilość osób ma już zdefiniowane jakieś automatyzacje i nie ma określonego tego trybu pracy, to wszystkie automatyzacje zostają przeniesione defaultowo jako ten tryb single, czyli nie uruchamiają nowego procesu czy nowej automatyzacji, gdy poprzednia trwa.
Jest to o tyle ważne, że ja nie jestem w stanie stwierdzić i zresztą twórcy Home Assistanta też, czy w każdym przypadku, w każdej waszej automatyzacji będzie miało to sens. Dlatego musicie ocenić to sami i dla tych automatyzacji, dla których działanie w trybu single nie ma sensu, musicie ten tryb zmienić. Oczywiście do tego możecie to zrobić w plikach konfiguracyjnych, jak również z interfejsu. Teraz w automatyzacjach tam jest możliwość z listy wybrania, w jakim trybie dana automatyzacja ma pracować. Jednak no, już łatwo można sobie wyobrazić, że po update'cie czy po upgrade'zie do nowej wersji, jeżeli macie dużo automatyzacji i niektóre z nich no nie powinny się zachowywać tak jak jest to opisane w trybie single, no to będziecie mieli z tymi automatyzacjami problemy i będziecie musieli coś z nimi zrobić. Kolejna rzecz, jaka została wprowadzona w automatyzacjach, to umożliwienie powtarzania wykonywania pewnych sekwencji. I teraz mamy takie powtórzenia jak gdyby liczone, w sensie, że jest jakiś licznik, gdzie my ustalamy stałą wartość w stylu 10 i ta automatyzacja jest dziesięciokrotnie, czy tam sekwencja jakaś w automatyzacji jest dziesięciokrotnie wywołana i wtedy dopiero ta automatyzacja się kończy. Nawyki z Node-RED'a, używam zwrotów proces. Mamy później pętlę typu while, czyli ta pętla działa dotąd, dopóki ustalony warunek jest prawdziwy. I mamy pętlę typu until, czyli ona zawsze uruchomi się co najmniej raz i na koniec tego uruchomienia zostanie sprawdzone, czy warunek jest prawdziwy, czy nie. Jeżeli jest prawdziwy, to uruchomi się drugi raz. Jeżeli jest prawdziwy, to trzecie, jeżeli nie jest prawdziwy, to przestanie się uruchamiać. Różnica pomiędzy while i until jest właśnie taka, że while zadziała tylko, gdy warunek jest prawdziwy, czyli może istnieje sytuacja, kiedy może się nie uruchomić ani razu, a until mamy pewność, że zawsze uruchomi się co najmniej raz, no i później dopiero na koniec tego pierwszego uruchomienia warunek zostanie spełniony. Został dodany również jeszcze taka metoda wybierania sekwencji, która spełnia pierwszej z listy, która spełnia dany warunek. Czyli mamy jakąś listę sekwencji, każda ta sekwencja ma jakiś warunek uruchomienia i ten nowy mechanizm wybierania może tak lecieć od góry, nazwijmy to do dołu, tak wizualnie, i sprawdzać te warunki i jak trafi na pierwszy prawdziwy, to wykona tą sekwencję i dalej nie pójdzie. A jeżeli przejdzie do końca tej listy i nie znajdzie żadnego prawdziwego, to może uruchomić sekwencję taką, nazwijmy to defaultową, gdy żadna inna nie działa. Znaczy nie dała warunku prawdy. I to są chyba te główne zmiany w automatyzacji, ale to są duże te zmiany. Jak ja je przejrzałem, to szczerze powiem, ja zachęcam do Node-REDa. Spróbujcie, przełamcie ten... Ja rozumiem, że ten próg wejścia może się wydawać wysoki, ale wbrew pozorom on jest o wiele niższy niż zabawy w YAMLu. Ale to taka dygresja niezwiązana z samym materiałem i z tym, co nowego w nowej wersji. Wracając do sedna tematu, czyli co nowego w nowej wersji, no to te zmiany automatyzacji, które już omówiłem. A, jest jeszcze jedna. Dzięki tym wszystkim zmianom, tym restartom i tym trybom pracy i tak dalej, i pętlom i w ogóle, można uzyskać funkcjonalność, o którą ponoć często ludzie prosili, czyli taki, oni to nazwali cool down automation, czyli taki moment, kiedy automatyzacja się nie wzbudza, ustalamy jakąś przerwę, że na przykład nie chcemy, żeby automatyzacja nam się odpalała co sekundę, bo nie wiem, ktoś co sekundę naciska jakiś włącznik i nam odpala co sekundę automatyzację. Można ustawić taki cooldown, że musi, czyli taki czas wygaszenia pomiędzy uruchomieniami, że na przykład, nie wiem, nie da się uruchomić automatyzacji częściej niż co minutę, tak? No więc tutaj taki, używając tych nowo wprowadzonych mechanizmów, można właśnie jak gdyby uzyskać tą funkcjonalność tego cooldownu, tego wygaszenia, tego uruchamiania. I o tą funkcjonalność ponoć często użytkownicy prosili i właśnie teraz można to zrobić. Kolejna rzecz, która się zmieniła w nowej wersji, to znowu kolejny poziom przyspieszenia niektórych elementów systemu. Szczerze powiem, ja już przynajmniej w swoim Home Assistancie jakoś różnicy w prędkości pomiędzy wersją 112 a 113 nie widzę, ale może właśnie dlatego, że nie używam automatyzacji, a tam też się w tym obszarze coś poprawiło. Niemniej jednak została ta prędkość jeszcze bardziej podciągnięta, czyli cały czas ten progres, który mamy z ostatnich wersji, cały czas jest poprawiany. Z ważnych rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, to obecna wersja, ta 113 Home Assistanta, wymaga minimalnej wersji Pythona w wersji 3.7.1. Jeżeli używacie HasOS-a, czyli macie jak gdyby to wszystko razem postawione, to generalnie wam to nie robi różnicy. Natomiast jeżeli macie to stawiane na Linuxie, i wtedy ten Python jest nie od jak gdyby twórców Home Assistanta, tylko z paczki Linuxowej, no to tutaj musicie zadbać o to, żeby ta odpowiednia wersja Pythona była dostępna, ponieważ po prostu Home Assistant może Wam się na niższej wersji nie uruchomić. Pamiętajcie o tym, że te wszystkie automatyzacje teraz zostają przeniesione do tego trybu single jako trybu defaultowego, więc zweryfikujcie sobie te swoje automatyzacje, czy ten tryb dla nich ma teraz sens. Kolejna ważna rzecz to Philips Hue. Dodawanie bramki Philips Hue jest już kompletnie przeniesione do interfejsu graficznego i nieużywana jest już konfiguracja w plikach konfiguracyjnych. Do tej pory można było to skonfigurować przez interfejs Home Assistanta, ale też można było skonfigurować w plikach konfiguracyjnych. Teraz zapis w plikach konfiguracyjnych jest już nieużywany. Jeżeli macie go przed upgrade'em do wersji 113, to w trakcie upgrade'u ta konfiguracja zostanie zamieniona na tą konfigurację, która jest normalnie wykonywana w interfejsie i te wpisy w plikach konfiguracyjnych możecie śmiało usunąć, nic się złego nie stanie. I to są chyba wszystkie ważne informacje. Tam jeszcze były jakieś chyba dwie integracje, które teraz są konfigurowalne z interfejsu, a wcześniej były tylko w plikach konfiguracyjnych, ale nie było to nic, co myślę jest popularne wśród naszych użytkowników. No więc na koniec pozostaje pytanie, czy się update'ować, czy nie. No więc tak, ja nie miałem żadnych problemów z Home Assistantem, ale tak jak już wielokrotnie w tym materiale i nie tylko podkreślam, ja nie używam automatyzacji w Home Assistancie. Wszystko mam w Node-REDzie. Dla tych, co wykorzystują automatyzację w Home Assistancie, ten update może być problematyczny. Naprawdę musicie do niego podejść na spokojnie i szczerze powiem, biorąc pod uwagę to, ile poprawek wprowadziła ta wersja pierwsza poprawkowa, to ja bym na waszym miejscu jeszcze na jakieś dwie kolejne zaczekał, zanim bym się update'ował. Natomiast jeżeli nie wykorzystujecie automatyzacji z Home Assistanta, tylko tak jak ja na przykład używacie Node-REDa, to myślę, że możecie w miarę spokojnie do tego update'u podejść. Ja szczerze powiem, zrobiłem go tak mocno w biegu, kompletnie nie zwracając uwagi na to, Czy będę miał czas się nim później jakoś go ogarnąć, czy nie. Stwierdziłem, że zobaczymy, ile rzeczy się sypnie i nie sypnęła się ani jedna. A jak później czytałem listę tych poprawek na przykład do wersji pierwszej, to żadna tak naprawdę mnie w ogóle nie dotykała. Więc tutaj myślę, że ci, co nie używają automatyzacji, mogą być trochę bardziej spokojni. Oczywiście, jak zawsze, ja nie jestem w stanie przewidzieć wszystkich sytuacji, bo nie do końca wiem, jakimi urządzeniami wy dysponujecie, jakimi konfiguracjami i tak dalej. Więc mogę co najwyżej mówić o jakichś takich ogólnych bardziej ogólnych może sytuacjach. O tak, coś dzisiaj mi brakuje słów. Więc podsumowując, nie używacie automatyzacji, myślę, że możecie śmiało się aktualizować. Jeżeli używacie automatyzację, radziłbym Wam zaczekać jeszcze na jakieś jedną, dwie wersje poprawkowe, aż wyjdą jakieś niuanse z tymi nowymi trybami pracy, jakby tych automatyzacji. Niech to się jeszcze trochę wygrzeje i myślę, że wtedy dopiero będzie bezpieczniej się aktualizować. A nawet jeżeli będziecie to robili za jakiś czas, to i tak wykorzystajcie ten czas na to, żeby przemyśleć te swoje automatyzacje, czy ten tryb single będzie dla nich odpowiedni, czy powinniście już po update'cie niektóre z tych automatyzacji przełączyć na jakiś inny tryb, który jest do wyboru. A tak naprawdę to jeszcze zastanówcie się, czy nie lepiej przejść na Node-RED'a, to tak na marginesie. Aczkolwiek na siłę nie namawiam, to takie trochę pamiętajcie, że to jest trochę tak pół żartem, pół serio. Według mnie każde rozwiązanie jest dobre, o ile wy się dobrze z nim czujecie i jeżeli działa. Więc to jest najważniejsze, żebyście wy się dobrze czuli z rozwiązaniem, które wybraliście. Nie ma sensu wybierać czegoś, co nie będzie wam dawało pewnej satysfakcji i komfortu pracy. Cóż, na ten moment to wszystko. Dziękuję ślicznie i zapraszam na pozostałe materiały. A już tradycyjnie, jeżeli uważacie, że ten materiał był tego warty, to zapraszam, zachęcam do tych, ale dzisiaj naprawdę mi słów brakuje. Zachęcam do tych kciuków w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to prośba o subskrypcję. Naprawdę dążymy do tego 1000. Mam nadzieję, że do końca września go tam sobie uzbieramy. Już trochę ponad 100 osób brakuje, więc coraz bliżej. Zdradzę tylko, że na ten 1000 mam dla Was Pewne ogłoszenie, będę chciał się podzielić z pewnym nowym pomysłem, który urodził mi się parę tygodni temu w głowie i mam nadzieję, że będzie to coś pozytywnego dla Was. No i na koniec jeszcze, jeżeli uważacie, że moja osoba jest tego warta, to zachęcam do odwiedzenia strony na Patronite. A na ten moment to już wszystko. Dzięki śliczne i do zobaczenia. Cześć!